Start filmu, dobry wieczór. Zapraszam ojca. Ojciec siadł na krześle, siedział i pił piwo. Zapraszam na syna. Syn to będzie syn. Syn zobaczył, że przyciągnął betoniarkę. Cement, zaczął mieszać beton i przypadkowo nalał za dużo wody, zaczął mieszać, aż na dziadka wylał. <laughs> Wlał na tocki i dziadek przechodził w tym czasie, a chlusnął mu stocek z łopaty i w dziadka. Umoczył mu. <laughs> Dziękuję, zapraszam na dziadka. Dziadek się wkurzył, ściągnął pasa, zaczął tego syna gonić piszego. Syn spieprzył mu do chałupy. Dziekuje, zapraszam na drugiego syna. A drugi syn dziadka, dziadek przechodził na polu, wziął wiaderko wody, <laughs> nalał do pełna i dziadka oblał. <laughs> Dziadek nie wytrzymał i przekazał ojcowi. Dziękuję serdecznie. Ojciec się już dowiedział w tym filmie, co się stało. Oblał dziadka piszy syn, oblał syn drugi, piszy betonem mu wylał na łeb dziadkowi. <laughs> Dziękuję serdecznie. Ponosowania ojca. Dobry film będzie. Kiedy będzie w basenie? Nie wiem. Prawdopodobnie w sobotę, bo dzisiaj miałby być w planie, że nie będzie, bo też pada. Dziękuję serdecznie w tym filmie.